Już jesień z jabłkiem biegła wądołem,
Poprzez Ciemnogród z miedzianym czołem.
Już tu-uit, tu-uit wołała sowa,
a księżyc w niebie coś tam majstrował. Jesień szła w miasto supergrobowa, cibalginowo- aspirynowa. W ostatniej chwili po dżdżu śmigusie
niezwykła ilość
zjawiła much się,
dużych i małych, końskich, jelenich i wirowały w ciemnej przestrzeni.
Krótkie i długie
i choleryczne,
i te malutkie muchy komiczne,
muchy komiczne
i choleryczne.
W ślad za muchami wyszły pająki,
gzy, ćmy, komary, trzmiele i bąki,
z nóżką włochatą,
z ryjkiem i noskiem,
i przez ulicę szły
ciemnogrodzkie. Potem stonogi,
potem szczypawki,
Sekstylionami wyszły z Ciemnawki.
Pustelnik, który o pladze słyszał, twierdził, że to jest dopust Jowisza.
Ciemnogród nasz kochany, Ciemnogród.